O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Panie Jezu, w godzinie w której konałeś na krzyżu, przychodzimy tu w tym miejscu, w Gietrzwałdzie, gdzie zechciałeś posłać Maryję, aby była szafarką łask, by wypraszała nam łaski u Ciebie. Wraz z nią stajemy pod krzyżem i prosimy Cię, zmiłuj się nad nami. Prosimy Cię, Panie Jezu, abyś, tak jak wiele razy w dzienniczku świętej Faustyny, która zanotowała, moją ostatnią deską ratunku, jaką daję Wam, jest święto miłosierdzia. Jest to słowo miłosierdzie. Ty nas, każdego z nas wołasz przez znak krzyża. Zobacz, ile we mnie miłości ku Tobie. Maryja przypomina nam tutaj w Gietrzwałdzie właśnie o Bożym miłosierdziu, o modlitwie, która łączy nas z niebem, o pokucie, o nawróceniu. Tak naprawdę o tym, że jesteście zawsze z nami, o ile my przychodzimy do Was. W tej godzinie tutaj jeszcze zgromadzeni w Gietrzwałdzie jako wspólnota Różańca bez granic zawierzamy Ci, dobry Jezu, naszą Ojczyznę Polskę. Prosimy Cię o jej niepodległość nie tylko względem granic, ale przede wszystkim niepodległość duchową, aby nikt z nas, Polaków i Polek, nie był zniewolony złem, grzechem i śmiercią, śmiercią wieczną. Zawierzamy Ci tych, którzy konają w tej godzinie, tych, którzy umierają bez spowiedzi. Zawierzamy Ci wszystkich, którzy drwią z Bożego miłosierdzia, z krzyża, z Twojej Matki. Powierzamy i prosimy o ich nawrócenie. Prosimy Cię, Panie Jezu, Ty litowałeś się nad chorymi i tutaj chorzy wielokrotnie przybywali do tego sanktuarium i ciągle przybywają każdego dnia. My też przywieźliśmy tutaj tych, co doświadczają różnych słabości na duszy i na ciele. Powierzamy Ci, Panie, ci, których kochasz, chorują, a Ty już wiesz najlepiej, jakiej łaski im udzielić.
Zawierzamy Ci, Jezu, uzależnionych. Wielu ludzi w naszej ojczyźnie, tak jak Matka Boża oto tutaj też prosiła, przestańcie pić alkohol. Wielu ludzi jest uzależnionych od alkoholu, narkotyków, innych substancji i zniewoleń. Wyrwij ich ze szpon zła, wstaw się za nimi, Maryjo. Powierzamy Tobie, Panie Jezu, wszystkich, którzy byli na rekolekcjach Różańca bez granic, którzy łączą się z nami w Różańcu bez granic. Tych, którzy podróżują, wracają do swoich domów z tych rekolekcji, ale też i w wielu innych miejscach, którzy podróżują na lądzie, na wodzie, w powietrzu. Prosimy o wszystkich o bezpieczną, szczęśliwą podróż. Zawierzamy Ci nasze rodziny, dzieci, młodzież. Każdego, kto bierze w tej godzinie różaniec, patrzy na krzyż i dziękuję Ci, wielbi Cię za Twoje miłosierdzie. Dziękujemy Ci za łaskę rekolekcji tu w Gietrzwałdzie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych.
Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny,
świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twego na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas
i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie
dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Jezu, ufam Tobie, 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 Jezu, ufam Tobie. Maryjo, Matko Miłosierdzia,
Módl się za nami.
Święty Józefie,
Módl się za nami.
Święta Siostro Faustyno,
Módl się za nami.
Święty Janie Pawle drugi,
Módl się za nami.
Błogosławiony księże Michale Sopoćko,
Módl się za nami.
I na zakończenie przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Trwajmy w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Kochani, jak widzicie, jeszcze jesteśmy tutaj w jakiejś części z Tymi, którzy uczestniczyli w rekolekcjach Różańca bez granic. Ja jeszcze teraz może ich tak spontanicznie zapytam, jak wam ten czas tutaj modlitwy tej naszej minął. Może pani tutaj jest z daleka, bo z Ostródy, więc może pani coś powie nam tutaj na pewno.
Bardzo radośnie, bardzo miło, bardzo duchowo i szczęśliwie.
Szczęśliwie. A co tak szczególnie utkwiło pani w pamięci? Może tutaj?
Orędzie Matki Bożej. Jedno.
Tutaj, tak? Pięknie. Tutaj może coś?
Aby gorliwie odmawiać różaniec.
Dobra, ktoś może jeszcze chciałby się czymś jakoś tak na sam koniec, już tak na, na wyjazd czymś się podzielić?
Żal odjeżdżać.
Matka Boża, no. To jak zawsze u mamy, zawsze żal odjeżdżać, nie?
Piękne rekolekcje, piękne konferencje w przepięknym gronie rodzinnym. Czego więcej chcieć? Odmawiajmy codziennie różaniec.
Gorliwie też, nie? Matka Boża powtarzała, to mówiła.
Gorliwie.
Pięknie, coś ktoś jeszcze?
I módlmy się za naszych kapłanów wspaniałych.
I za dzieci.
I dziękujemy za słowo wygłoszone.
Zapłać, tak. W dzieciach nadzieja, nie?
W dzieciach nadzieja i oby ich ten dostęp do tego Boga był jak największy.
Siostro?
Nie ograniczajmy ich tego i prowadźmy ich do Kościoła, bo to nie ma na to czekać. To nie ma tłumaczenia, że jak dorośnie, to wybierze. Nie. Czym skorupka za młodu nasiąknie, tym później owoce będziemy zbierać.
Tak. Z jakąś miłością, ale też trzeba, nie wolno tak odpuścić, że tak, jak nie chce czegoś jeść takiego, co nie za bardzo mu, nie, mu smakuje, ale wiemy, że to jest zdrowe, to mu dajemy.
Tak jest. Tak. Nie wolno odpuszczać, bo zdrowe to niech popróbuje.
Chipsami nie karmimy tylko dzieci, nie?
Nie karmimy, tak jest.
Chociaż one by jadły chipsy non stop. Coś tu jeszcze mama nam powie? Pa- babcia.
Ja bym chciała bardzo podziękować za ten, za te rekolekcje, za to, że tyle poznałam sióstr i braci. No i wszystkiego dobrego im życzyć, szczęśliwej podróży do domu, a szczególne błogosławieństwo dla naszych kapłanów.
A Bóg zapłać.
Szczęść Boże.
A my szczególnie prosimy, żeby babcia zawiozła pozdrowienia, bo z nami wnuki jeżdżą, Alek i Max.
Tak, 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 zawiozę. No.
Max nawet jest opiekunem u nas, więc gratulujemy takiego wnuka.
No właśnie, właśnie.
<laughs> Pięknie.
Bóg zapłać, szczęść Boże.
Coś jeszcze, siostro?
Cudowny, przepiękny, duchowy czas.
Cudownie.
Gorliwość, gorliwie módlmy się, módlmy się za, za wszystko i za wszystkich.
Tak jest.
Tak jest. Siostry coś tutaj nam jeszcze do, dopowiedzą.
Tak, szczęśliwy czas, czas wzmocnienia. No i takiej też pracy chyba na, na kolejne dni, kiedy się już wróci do takiej szarej rzeczywistości.
Codzienność.
Jest, jest dużo pracy.
Ale w niej Pan Bóg też jest, nie? Tam jest. I stąd dlatego wyjeżdżamy.
Dokładnie. Stąd nadzieja.
Tak. Siostra tutaj coś jeszcze, Basia, dopowie?
Przyjeżdżajmy do Matki Bożej, do Gietrzwałdu.
A, piękne miejsce. Tutaj najmłodszy nasz uczestnik, Kamil, też przyjedzie, przyjedzie jeszcze do Gietrzwałdu.
Zgadza się. Tak. Na pewno, z pewnością przyjedę.
Z Bożą pomocą. Dziękujemy za służbę tutaj przy ołtarzu też. Wszelkie dobro. Coś jeszcze tutaj, siostra, coś chciałaby?
To ja też zachęcam, żeby przyjechać, przyjeżdżać do Gietrzwałdu. Jestem pierwszy raz, ale chyba nie ostatni.
O, Gietrzwałd jest wyjątkowy.
Pięknie, tak. Od, i była ta przepiękna modlitwa właśnie w, w miejscu objawienia, ten różaniec, który wspólnie odmawialiśmy.
Wczoraj, wczoraj po apelu.
Tak, wczoraj. Tak.
A zimno nie było, bo...
E, to było takie przeżycie, że zimno nie było aż tak czuć.
No, ale na dworze już było minus nie wiem ile, dwa, trzy, trzy.
No tak. Odczuwalna trzy.
Gietrzwałd jest piękne miejsce. Dotknęła mnie Matka Boża miłością swoją i tym, że gorliwie odmawiać ten różaniec i jestem zawsze z wami.
Siostra, y, mogę zdradzić tam na Korsyce, to może będzie opowiadać tam, może powie, co tu w Polsce, że mamy takie, takie miejsce.
Tak, ja na Korsyce pracuję. No pewnie, że powiem, opowiem, tak, wszystko opowiem i nawet y, pokażę wszystko to, co nagrałam.
Mhm.
Rekolekcje były pięknie, przecudowne i mm, konferencje wszystkie będą dzięki.
Bogu niech będą dzięki. Pięknie. Coś tu siostra Halinka.
No ja tylko bym powiedziała, że nie ma jak u mamy i ja zawsze będę z wami. To jest jej...
A siostra wie, co mówi, bo tu mieszka niedaleko, nie?
Ja, ja mieszkam niedaleko, wiem co mówię i jestem zawsze tu bardzo szczęśliwa, najszczęśliwsza. Tutaj u Maryi, pod jej płaszczem, zawsze do niej przychodzę, zawsze ze wszystkim jej za wszystko dziękuję. Wam też, wszystkim, którzy słuchacie, no chciałabym, żeby tu było jak najwięcej, jak, jak najwięcej osób właśnie korzystało z pomocy jej. Z Panem Bogiem, z Panem...
Pozdrawiamy też siostrę pani Halinki, siostrę pa, panią Jadwigę, tak, znaną mi z parafii, gdzie pracowałem, moja pierwsza parafia w Otwocku, Świdrze.
Siostrę Jadzie. Tak? Tak?
Także pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy Jadzie.
Kochajmy Eucharystię, kochajmy kapłanów, módlmy się gorliwie na różańcu.
Bogu niech będą dzięki, siostra.
Natchnieni w duchu będziemy wracać do domu wszyscy. I jak wszyscy będą tak jak ja, umocnieni, to będzie wszystko dobrze. I do następnego razu.
Tak. Jak Matka Boża tutaj powiedziała, nie bójcie się, ja zawsze jestem z wami. Siostra Teresa.
Bóg zapłać. Dziękuję Ci, Jezu, za to spotkanie, za te rekolekcje owocne, za piękne katechezy. Dziękuję za wszystkich, którzy tu przyjechali, wspierają mnie też. Bóg zapłać, Ojcze Łukaszu.
Bóg zapłać, siostro Teresa. No, niech tam żyją okolice Grójca.
Tak.
<laughs> Siostra Bożena.
Umocnieni wiarą, miłością i pokojem, nieśmy te dary w codzienne życie. Amen.
Tak, to co dostaliśmy. Amen.
Jeszcze, bracie Arku.
Kochani, oddajcie wszystko Panu Bogu, zaufajcie Mu.
Tak, to jest.
I gorliwie się módlcie codziennie na różańcu.
Zaczęliśmy tym, że Jezu, ufam Tobie tutaj i Arek skończył tym właśnie. Zaufajcie Mu. Także ufamy, ufamy Panu Bogu, moi drodzy. Niech On rzeczywiście dalej nas prowadzi. Was też, którzy podróżujecie, pozdrawiamy Was. Dojedźcie szczęśliwie wszyscy do celu. No i my też już się stąd właśnie teraz powolutku wypakowujemy i wracamy też do domów. Zapraszam na wieczorny różaniec po apelu albo o dwudziestej drugiej wcześniej. Bardzo, bardzo Was zapraszamy z najmłodszymi. dziewiętnasta trzydzieści dzisiaj krótki pacierz dla dzieci. Tak jak tutaj padło kilka razy, pamiętajmy o dzieciach. Nie pozwalajmy, by dzieci wychowywały się bez Boga, a jedną z tych form bezbożności jest brak modlitwy w życiu dzieci. Dlatego my Wam proponujemy tą modlitwę z dziećmi, dla dzieci, krótką, bo trwającą około dziesięciu czy maksymalnie piętnastu minut, ale zapraszamy Was na to bardzo, bardzo gorąco i zróbcie wszystko, aby Wasze dzieci też miały nawyk modlitwy. Może nie takiej długiej jak cały różaniec, ale krótszej. Natomiast muszą też modlić się i muszą być nauczone modlitwy. Dlatego bardzo jeszcze raz o to apeluję do Was starszych. dziewiętnasta trzydzieści każdego dnia. No to jeszcze raz dziękuję tutaj wszystkim i Matce Bożej przede, przede wszystkim za to, co żeśmy otrzymali przez jej serce od Boga. Z Panem Bogiem. Do zobaczenia. Dobra, do, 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 dobranoc jeszcze nie, jeśli Bóg da.
Do zobaczenia.
Szczęść Boże.